I witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z misji w Red Dead Redemption dwa Online, a dokładniej legendarne zwierzęta.
You've been cruel, haven't you?
Dzisiaj mamy tutaj, w sumie po raz pierwszy to robię, tą misję.
Don't bother lying. Your spirit says it all.
Pierwszy raz nagrywam takie misje, wcześniej nie nagrywałem tego, ale pierwszego to mamy łosia, właśnie ten
It may be nothing, but I keep hearing rumors about a new moose out there.
łoś legendarny, więc lecimy.
So, I ran into Gus McMillan again. How that man delights in tormenting me. Now he has his sights on a new trophy, a rare moose he wants to slaughter and turn into slippers or belts or whatever it is he does to make his blood money. Oh, he makes me sick. Ugh! Anyway, this moose is apparently a spectacular specimen, cream with red antlers. I was hoping maybe you could try to get to it before McMillan's hunters do and gather some information for me. We should be learning from these animals, not destroying them.
Najpierw sobie go pozwolę oskurować, a później jak będzie dostępny jeszcze raz, to pozwolę sobie próbki wtedy wziąć. Ale najpierw to go oskuruję, bo oczywiście strój chcę ten. Mieć nowy strój. No i lecimy. Ja sobie przyszykuję mocną broń najpierw, na początek. Tak na wszelki wypadek też wezmę usypiającą broń. No i dobra, lecimy. Hmm. Do tej kropki trzeba jechać. Żółtej.
Hey, stay out of the woods.
Aha.
I'm warning you. I was in there just setting up my shot when I turned round and bam! That damn thing charged me. All I could see was hooves and horns and teeth. It's a goddamn miracle I'm still breathing. I'm out of here. You've been warned.
Aha, myślałem, że mogę z tobą pogadać. No to sorry, Gregory, ale nie mogę. Dobra. O, tutaj coś się świeci. I tam się świeci też. Jeszcze się rozejrzę, czy tu dziś się jeszcze nie świeci tylko to? Nie.
Hmm. Gdzie tu coś jeszcze może być? O, tam coś jest. Ale nie, to jest już poza terenem. Ale dobra, ja nie jestem taki z reguły, że ja nie popuszczę, jak już coś widzę. Więc pozwolę sobie to zrobić. No niestety, miałem robić coś innego, a robię coś innego. No. Dobra, idziemy szybko do misji. Tego nie było, to się wytnie. Tego nie było w planach. Dobra. Gdzie tu coś jeszcze może być? Może lepiej na koniu, chodź tu. Płotka, chodź. O, jest, jest, jest. Szybko znalazłem dosyć. I gdzie on poszedł? Dobra, pokaż mi go. To jest ten. O kurde, jakie bydle wielkie. No dobra, to lecimy. Jak już mówiłem wcześniej, tego nie będziemy usypiać. Po prostu go zabiję i zabiorę sobie skórę. Jak ktoś będzie chciał, żeby więcej odcinków się pojawiało z tej gry, to, to jestem chętny do nagrywania. <clears throat> Dobra. O kurde, tam się świeci sporo. Tutaj tak łyso bez tej trawy, kurde.
No. Rozwalił namiot. Głupi. O, tam jeszcze się świeci coś. Tylko tu? I to jest jakaś chyba skrzynia, tak? Czy co to jest? A nie, to walizka jakaś. Już? Aha, tu jest zjedz. Ja nie chcę zjeść podgrzybków, bo po nich to się chyba wymiotuje. Tutaj coś jeszcze jest. O, o, o. Filmik. Wow, jakie bydle. No i teraz musimy go gonić. No kurde, co ty mi robisz? Mi zaraz zwieje, no. Już mi ucieka, no come on. No wiedziałem, po prostu wiedziałem, bo za szybko mi szło. Za dobrze mi szło. Ach, nie lubię takiego czegoś. Jeszcze tu się wywal, to już całkiem będzie elegancko. No i gdzie on mi spierniczył, no? Już go nie widzę. Jedź, płotka! No i nie wiem, gdzie mi zwiał. Zaraz będzie koniec misji. Aha, tu jesteś. Mógłbym w sumie wybuchowymi, ale wybuchowymi to go zniszczę i, i misja będzie nieskończona, więc wolę zrobić to bardziej bezpiecznie i nie zniszczyć skóry. Ach, a na lasso go nie złapię, bo on mi się zerwie, więc nie ma opcji nawet. No gin już w końcu. Tak, tu się zablokuj, koniku, jeszcze. No biegnij, bo mi zwieje zaraz. Gdzie on jest? Tu. Stój. Gram padem i dlatego mi ciężko jest kamerą wykręcać. Gdzie on jest? Tu. Wiedziałem, że nie trafię. Gdzie on zwiał? Kurde, dosyć tych żartów. Zatrzymuj się.
O, popatrz, ile w niego, kurde, ładuje strzał, a on dalej żyje. Boże, nareszcie. No i to by było chyba na tyle, jak oskurujemy. Jeszcze zobaczymy ten strój. Szybko. Dobra. I zobaczymy się już, jak będę sprzedawał tą skórę i będę już kupował ten strój. Także widzimy się dokładnie za chwilę. Okej, dobra, już jestem gotowy do sprzedaży, jestem gotowy do sprzedaży tej skóry.
Now that is a thing of true beauty. I... All right, let's have a look-see.
Więc trzydzieści pięć dolców sprzedane. I teraz zobaczymy sobie ten strój. Kup. Zestawy ubrań. I gdzie on jest? Tu jest. No ładnie, ładnie.
All right.
Już kupiony. Tak mniej więcej to wygląda. No i to by było na tyle. Zapraszam na kolejne filmiki, które będą się ukazywały prawdopodobnie z tej gry. To zależy też od Was, widzów. I to by było na tyle.
One day I'll have to tell you about my summer hunting walrus on Unimak.
Na razie, trzymajcie się, cześć.